Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Branżowisko po raz 45. Ci, którzy nas widzą, już wiedzą, o co chodzi. Ci, którzy słyszą, mogą mieć wrażenie, że dźwięk jest trochę przytłumiony, prawda?
Tak, towar deficytowy, maseczki.
Maseczki, tak.
Ja specjalnie sam zrobiłem. Podoba ci się?
Bardzo. Myślę, że jest tak samo skuteczna jak wiele z tych, które są za dziesiątki złotych sprzedawane na Allegro.
<laughs> Tak. Ale mam jeszcze, słuchaj, drugi towar deficytowy. To jest specjalny żel, ale nie taki byle jaki, tylko taki szpitalny.
Mhm. A, ale on już jest prawdziwy, co?
Tak, on już jest prawdziwy, wiesz co?
No to dziękuję ci bardzo.
Moja teściowa pracuje w dziale zaopatrzenia szpitala.
No to widzę, że trzeba się z nią zaprzyjaźnić.
Człowieku, wszystko z pierwszej ręki.
No właśnie, a dlaczego my z maseczkami i dlaczego o tym żelu mówimy? No, bo niestety jest temat koronawirusa, który nie możemy bagatelizować już w tej chwili, prawda?
No tak, u nas częściowo wprowadzona praca zdalna. Dzieci nie chodzą do szkół, do przedszkoli, do żłobków, w związku z tym trzeba jakby reagować. Rząd zapowiada jakieś wsparcie dla firm, które zostały dotknięte tym kryzysem spowodowanym epidemią.
No, w czwartek była pierwsza ofiara śmiertelna w Polsce koronawirusa, więc no już nie możemy tutaj ani dyskutować, czy możemy bagatelizować temat, prawda? Nie możemy też mówić o tym, że słusznie niektórzy sieją panikę. No po prostu temat jest i myślę, że dużo rozsądku i chyba profilaktyki się wszystkim przyda.
Tak, zdecydowanie. Natomiast szał związany z zakupami i wykupowaniem całych sklepów, no to jest trochę przegięcie.
Oj tak, to prawda. Dziś widziałem zdjęcia w internecie sprzed jednego z dyskontów spożywczych, gdzie godzinę przed otwarciem była kolejka kilkunastu co najmniej osób czekających na otwarcie sklepu, więc
A ja na kilku forach widziałem już, że rozpoczął się handel ryżem, cukrem, mąką i to całkiem poważnie, to wiesz, że...
no proszę. No, Janusze biznesu widzę.
Tak, tak. Natomiast, co ciekawe, również wiem, że firmy z branży mają problem z zaopatrzeniem BHP, bo używamy chociażby maseczek przeciwpyłowych, używamy różnego rodzaju zabezpieczeń właśnie BHP i jest deficyt.
Tak.
Rozmawiałem przed nagraniem naszego podcastu z 4 hurtowniami. Terminy są bardzo odległe, a na przykład rękawiczki jednorazowe, które miały dotrzeć, są inkasowane przez rząd. To znaczy, jeżeli tylko jest wyprodukowane, rząd zabiera, płaci oczywiście według tej stawki, która miała być zapłacona, natomiast ktoś, kto zamówił, hurtownia w tym wypadku, zostaje z ręką w pewnym naczyniu.
Od razu. Tak, w naczyniu.
<laughs>
A co jest dziwne, bo tego typu maski takie przeciwpyłowe to przecież absolutnie nie jest to, co mogłoby chyba chronić przed jakimkolwiek wirusem na przykład, ale
Znaczy wiesz, no ludzie kupują to w setkach, jeżeli nie w tysiącach. Znam człowieka, który poszukuje obecnie 60 milionów tych masek jednorazowych. Wrzucasz informację, że chroni przed koronawirusem i ludzie jak szaleni to kupują, no.
no to prawda, widziałem nawet, tak, na Allegro widziałem, że jedna firma w ciągu 2 tygodni zarobiła jakieś 600 tysięcy na tych maskach, więc dzieje się.
Z dziesięciokrotną przebitką. Ja widziałem historię maseczki tego typu, jednorazowe, takie higieniczne nazwijmy to.
Mhm.
One, nie wiem, 2 godziny może można tego używać, ale jak się zdejmie, to już się nie nadają. No to tego typu maseczki były sprzedawane nawet po 300 zł, a jak sprawdziłem, maksymalna cena w moskiewskiej fabryce, czyli stamtąd dużo, dużo polskich firm importuje oraz z Chin, te maseczki w hurcie kosztują złoty 97 i to już jest cena zaporowa.
No to nigdzie nie ma takiej przebitki chyba w tej chwili. No a dlaczego my o tym koronawirusie mówimy? Bo okazuje się, że coraz więcej branż odczuwa jego skutki, bo już mówimy o światowej pandemii. Najmocniej obrywa w tej chwili branża transportowa, linie lotnicze już liczą straty, turystyka.
Turystyka też cała.
LOT nie wie w ogóle, czy kupi w tym momencie niemiecką linię lotniczą, no bo wszystko się powoli zaczyna komplikować. No i zaczęliśmy też pytać przedstawicieli naszej branży, czy właśnie branża stolarki budowlanej, otworowej zaczyna odczuwać skutki koronawirusa. No i czego się dowiedzieliśmy? Rozmawialiśmy między innymi z Oknoplastem, a poszliśmy kluczem Oknoplastu dlatego, że on jest naprawdę dużym eksporterem do Włoch, a wiemy, że w tej chwili Włochy no, bardzo mocno zmagają się z koronawirusem. No i jak powiedział nam Mikołaj Placek, prezes grupy Oknoplast, na chwilę obecną w ogóle nie ma odczuwalnych jakichś skutków koronawirusa. Nawet patrząc już tylko i wyłącznie na wyniki rynku włoskiego, wszystko do tej pory jest realizowane zgodnie z planem. Były jakieś niewielkie problemy w okolicach, w których były te pierwsze ogniska koronawirusa, ponieważ dowożono wtedy do czerwonej strefy towar, a on był odbierany od dystrybutorów na tej granicy jakby tej strefy, więc były takie perturbacje. Natomiast firma nie wie, jak będzie wyglądała sytuacja w momencie, w którym zamknięto granicę włoską.
Znaczy, no jest informacja taka, że na razie to nie wpływa na wyniki, na planowane efekty działalności na rynku włoskim. Natomiast ciekaw jestem, czy ktoś bierze pod uwagę to, jeżeli u niego w firmie ludzie zostaną dotknięci. Jeden człowiek wystarczy, że zachoruje, reszta jest wtedy w separacji, musi przejść okres kwarantanny.
Tak.
I nie wiem, czy pamiętasz, ale jedne z pierwszych ognisk, które w Polsce się pojawiły, tak, w takim sensie, że był człowiek w Polsce i zarażał kolejnych, było w Raciborzu.
Racibórz. Tak. I od razu wtedy...
5000 ludzi w jednej fabryce.
<laughs> Tak, wtedy od razu rozbawiłem panią Marzenę Bauerek z Eko Okien, bo jak tylko się dowiedziałem, że coś takiego miało miejsce, to zadzwoniłem.
No, z pytaniem, czy aby na pewno wszystko u nich w porządku w tym kontekście, bo jak tylko usłyszymy Racibórz, to od razu mamy w głowie ekookna, no bo oni sporą część tamtej okolicy, jeśli chodzi o mieszkańców, zatrudniają po prostu, albo oni są jakoś związani z działalnością tej ogromnej przecież firmy.
Dokładnie.
No, ona zapewniała akurat, że nic się złego nie dzieje. Oczywiście podobnie jak między innymi Oknoplast i inne firmy wprowadzono dodatkowe procedury, jeśli chodzi o taką kontrolę, o dodatkowe takie kwestie higieniczne.
Wiesz, ja się spotkałem z taką historią z innej branży, że osoby wchodzące na zakład produkcyjny czy w ogóle do firmy jest im mierzona temperatura, oczywiście na wejściu i co godzina, czy nawet częściej dezynfekcja rąk, no jakby całe tutaj właśnie procedury.
Instruowano pracowników. Mhm.
Natomiast kolejne przypadki, dosyć takie też duże skupisko, Opole. Tam Aluprof między innymi ma fabrykę. Tak. Sytuacja jakby dynamicznie się zmienia, my nagrywamy, a następnego dnia, czy w momencie, kiedy będziemy publikować, to Warszawa już może być zamknięta, bo takie sygnały dochodzą.
To prawda. No właśnie i w związku z tą dynamiką sytuacji też odpuściliśmy sobie na razie branżowisko ekstra, bo mieliśmy mówić tam o Fensterbau, natomiast wszystko jest na tyle zmienne, że nie jesteśmy w stanie troszkę zapanować nad tą narracją i mówieniem tu i teraz, ponieważ co chwilę coś się zmienia. Jeszcze kończąc ten wątek, rozmawiałem też między innymi z Marcinem Szewczukiem z Aluplastu. Oni też na razie nie odczuwają jakiegoś przyhamowania eksportowego, natomiast już wiedzą od swoich z kolei klientów, czyli producentów, że no, niektóre rynki zaczynają już powoli wyhamowywać, więc prędzej czy później może się okazać, że mamy tutaj jakiś po prostu problem.
Znaczy no na wszystkie branże, czy w ogóle na gospodarkę całego świata będzie się to odbijało.
No i też mówił w kontekście tego zamknięcia szkół i przedszkoli, że jeszcze nic się nie dzieje w takim kontekście produkcyjnym u nich, żeby były jakieś zatory, ponieważ ludzie zostają w domu z dziećmi, ale mają już przygotowane jakieś procedury, będzie ewentualnie jakiś tam system rotacyjny, żeby zachować po prostu stałość produkcji. No i trzecią osobą, z którą rozmawialiśmy, był Paweł Zajkowski. Kojarzysz pana przecież?
Oczywiście, że kojarzę. Paweł jest dystrybutorem kilku znanych firm z naszej branży.
No właśnie.
Sprzedaje głównie do Niemiec.
No właśnie i też tym kluczem idąc, nie chcieliśmy pytać tylko producentów i dostawców, ale właśnie też dystrybutorów. On z kolei powiedział, że no nie dalej niż w ostatni poniedziałek, czyli tydzień temu, był na pomiarach u kilku klientów w Berlinie. Nie widać tam na ulicach żadnego takiego wpływu na życie mieszkańców tego koronawirusa. Normalnie wszystko funkcjonuje. Mówił tylko, że jest delikatnie mniejszy ruch na ulicach. Natomiast z perspektywy jego biznesu nic się na chwilę obecną nie zmienia. No natomiast wie, że to się może zdarzyć w każdym momencie. Ma po prostu takie zapisy w umowach, że jeżeli z sytuacji niezależnej od firmy coś się zmieni, to klient będzie musiał tylko zapłacić za towar, a za montaż będzie po prostu płacił po realizacji.
Co do tego, jak się zmienia życie w poszczególnych miastach, w Warszawie widać zdecydowanie różnicę. Jest pusto na ulicach, znaczy no korków nie ma, mniej ludzi.
No nie ma. Co jest wyjątkowo tylko zawsze w wakacje i w ferie, prawda?
Ja byłem w sądzie okręgowym w Warszawie, czyli takim najbardziej ruchliwym, gdzie zawsze tłumy są.
Mhm.
Też leniwie, spokojnie.
No tak. Kto może, to nie wychodzi, prawda?
Tak.
No i tutaj też apel do Państwa, nie traktujmy ewentualnie tego home office'u jako bezpłatnego urlopu czy coś takiego. Naprawdę trzymajmy się domu, jeżeli możemy, żeby unikać niepotrzebnych kontaktów i narażać siebie i innych.
No właśnie, dlaczego we Włoszech to się nie udało? Bo ludzie normalnie wychodzili do kawiarni, restauracji, spotykali się i lekceważyli te zasady związane z kwarantanną, choć znam przypadki też w Polsce. Spotkałem się z takim, że osoba w trakcie kwarantanny stwierdziła, że to jest świetna okazja, żeby pójść do fryzjera, zrobić zakupy, no i ma wolne, tak?
No tak. No właśnie, więc oni nie zmienili swojej codzienności, a powinni byli. No i
No w Chinach dlatego właśnie, przez to, że ludzie poważnie do tego podeszli, a tam społeczeństwo jest tak wychowane, że tak, jak rząd coś mówi, to tak ma być.
oni są zdyscyplinowani po prostu.
I przez to w chwili obecnej najmniej nowych zarażeń jest właśnie w Chinach.
Tak, i najwięcej wyleczeń. No i teraz temat drugi, który jest ściśle powiązany z tym pierwszym. Otóż Fensterbau Frontale, jak wiemy, nie odbędą się w pierwotnym terminie. Znamy już drugi termin, rozmawialiśmy o tym już w poprzednim wydaniu, ale pojawiają się pierwsze firmy,
Ale właśnie, to jest ciekawe, bo mówiliśmy, my strzelaliśmy wtedy jeszcze, czy mówiliśmy o plotkach, jakie się pojawiają, a chyba konkretnego terminu nie podaliśmy.
nie podaliśmy go w końcu.
Nie, wydaje mi się, że w poniedziałek, kiedy była premiera podcastu, to właśnie wtedy była informacja o tym, że termin czerwcowy to jest termin targów Fensterbau.
No to wiesz, ja mam pamięć dobrą, acz krótką, więc na wszelki wypadek powiedzmy, o jaki termin chodzi. Czyli teraz Fensterbau Frontale 2020 odbędą się w dniach 16-19 czerwca. No i co się okazuje? Okazuje się, że pierwsze firmy mówią, no dziękujemy, ale nie skorzystamy.
Tak, są to m.in. Dekenik, który oficjalnie poinformował o tym na LinkedInie.
On chyba jako pierwszy był w ogóle, prawda? I dlatego poświęciliśmy mu osobny artykuł, ale myślę, że teraz będziemy zbiorczo już traktować te kwestie. Tak w ogóle może już zapowiem, nie wiem, czy wiesz w ogóle o tym, ale na naszej stronie pojawi się artykuł taki, w którym będziemy robić taką listę obecności branży, czyli będziemy śledzić najnowsze doniesienia o tym, kto decyduje się na obecność na Fensterbau Frontale, kto nie. Jeżeli zmieni zdanie, proszę się nie martwić, to nie będzie źle świadczyło o Państwa firmie, po prostu sytuacja jest dynamiczna. Będziemy aktualizować te informacje, żebyśmy wspólnie wiedzieli, z kim po prostu w Norymberdze mamy szansę się spotkać.
To jest potrzebne. To jest potrzebne zdecydowanie, no bo trzeba skądś czerpać źródło, z kim można się spotkać i do kogo tam pojechać.
Dokładnie.
Natomiast mamy również informację z GU, że podtrzymali swoją decyzję odnośnie nieobecności.
Nieobecności, tak? Mhm.
Roto również przekazało informację taką. Myślę, że kwestia dni, żeby to samo zrobił chociażby Winkhaus.
No jeżeli najwięksi się wycofują, to myślę, że tutaj taka jakaś solidarność branżowa może nastąpić.
Powiedz może o tym, co się dzieje z stroną targową, bo to jest ciekawostka.
To jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ okazuje się, że zniknęła lista wystawców w tej chwili. No jest to tłumaczone tym, że w związku ze zmianą terminu muszą ją zaktualizować, no ale przez to w ogóle nie wiemy tak naprawdę, kto jest potwierdzony, kto nie jest. Zniknęła też mapa.
Myślę, że u nich też to na tyle dynamicznie się dzieje.
Tak, że sami nie wiedzą, więc fajna sprawa.
Tak. Natomiast termin rzeczywiście jest nie za bardzo korzystny.
No.
Natomiast Związek Polski Okna i Drzwi uruchomił ankietę, w której można podpisać petycję czy wysłać swój wniosek odnośnie tego, żeby przełożyć targi. Natomiast to jakby to nie jest żadna złośliwość, ale czego mi zabrakło? Informacji, jakie jest stanowisko związku czy członków, na kiedy to ewentualnie przełożyć, no bo przełożyć, że przełożyć zawsze komuś nie będzie pasowało.
Tak, czy ma w ogóle jakieś stanowisko? Mhm.
Przełoży się na wrzesień, na październik, to tak, znowu kolejnym osobom może nie pasować.
Jesień, zima, nie wiadomo, prawda?
Petycja jest jak najbardziej słuszna, tylko
Ona też bardzo późno się pojawiła i deadline, jeśli chodzi o składanie tych ankiet, jest bardzo krótki, więc wydaje mi się, że mało firm też zdąży w ogóle wziąć w tym udział, bo same też muszą się określić, no to pewnie rozmowy zarządu będą i tak dalej, prawda?
to jeszcze w piątek 13 jest termin.
No.
Natomiast no, brakuje mi w tym informacji, argumentów.
Mhm.
Dlaczego, po co, na kiedy, no i jakaś oficjalna informacja, stanowisko związku. No bo to, że przełóżmy, to za mało.
Mhm. Tak, to też mam podobne wrażenie. I kończąc już ten temat, no to rzeczywiście dlaczego ten termin jest niekorzystny dla wielu firm? Rozmawiałem z panem Grzegorzem Federowiczem, czyli dyrektorem sprzedaży w Deceuninck Poland. To w ogóle on do mnie osobiście zadzwonił z informacją, że rezygnują z targów, za co bardzo dziękuję i pozdrawiam panie Grzegorzu. On mi powiedział, że to jest mało korzystny termin z jednego względu. Oni będą już w połowie sezonu. Oni już muszą teraz komunikować te swoje nowe profile, które już są gotowe do sprzedaży, już jest ich produkcja i tak dalej. W połowie roku ma to mały sens. Jeżeli byłaby to jesień, no to już mogliby pokazać nowości na sezon 2021. One mogłyby być w formie prototypów, które dzięki właśnie spotkaniu z klientami można by poprawić, można by wziąć pod uwagę ich uwagi dotyczące tych nowych produktów i to miałoby w ogóle o wiele większy sens. Ale połowa roku, no to oni już muszą i tak wcześniej się zdecydować na to, żeby poświęcić jakąś część budżetów na komunikację tych produktów. Więc wydawanie jeszcze dodatkowo pieniędzy na to samo na targach już trochę mija się z celem i ja im się wcale nie dziwię. I zauważ, że rezygnują na razie właśnie dostawcy.
Ale właśnie, to jest przykład informacji takiej, słuchajcie, wycofujemy się, termin nam nie odpowiada, bo raz, dwa, trzy, proponujemy termin, czy dla nas byłby korzystny, tak. Proponujemy. No, może nie jesteśmy na tyle stroną reprezentatywną dla targów, ale dla nas korzystnym byłby termin, nie wiem, październik czy listopad.
Tak, i padają argumenty dlaczego, prawda?
Tak. I to jest moim zdaniem rozsądne podejście, Z którym można się zgodzić albo nie, ale no jest stanowisko.
A związek z kolei ogłasza problem, ale nie pokazuje rozwiązania troszeczkę.
Znaczy pokazuję rozwiązanie, inny termin, a wy się martwcie kiedy. Natomiast osobiście myślę, że musiałoby się bardzo dużo firm wycofać, że Fensterbau się wycofało z tej decyzji i przełożyło to na inny termin.
2021, 2000, nie wiem.
Nie bez powodu pewnie wybrali połowę roku. Taki mają kalendarz, chcieli jak najszybciej to zrobić, żeby jeszcze wykorzystać ten czas związany z sezonem 2020, a nie wejść w drogę BAU w Monachium.
Z drugiej strony ta głośna wypowiedź pani Angeli Merkel może wskazywać, że w ogóle zapomnijmy o targach na chwilę obecną, tym bardziej w połowie roku.
Masz na myśli wypowiedź, w której powiedziała, że może nawet 60-70% społeczeństwa może być objęte kwarantanną?
Więc myślę, że niewykluczona jest też ograniczenie transferu takiego międzygranicznego i tak dalej. Więc wiele jeszcze może się akurat w tej kwestii zmienić.
Tak, tak. No Stany Zjednoczone zamknęły ruch lotniczy z Unii Europejskiej.
Tak.
Nie polecimy do Stanów Zjednoczonych i niewykluczone.
Mimo że masz wizę.
Tak. A z kolei w Polsce na granicach jest kontrola osób, które wjeżdżają. Nie jest to kontrola paszportowa, ale kontrola temperatury, zdrowia i tak na przykład jak wjeżdżają wycieczki, autokary, wszyscy z imienia i nazwiska są spisywani, bo jeżeli okaże się, że jedna z tych osób była zarażona, to trzeba szybko dotrzeć do pozostałych.
To już wiedzą, tak, jak ją lokalizować, to prawda. Więc już kończąc temat koronawirusa, to jeszcze warto odnotować, co się wydarzy w Poznaniu albo wręcz nie wydarzy.
No właśnie, no właśnie.
Otóż co się dzieje.
Targi Securex, które tak, miały się odbyć w terminie 21-23 kwietnia.
Tobie bliskie, prawda?
Naturalnie Dom Bezpieczny miał być tam obecny, razem z policją, razem z firmą Abus, razem ze swoimi koalicjantami. Wiem, że Winkhaus również miał swoje stoisko wykupione. Targi się w tym terminie nie odbędą. Zostały przełożone na termin 18-20 listopada. Bardzo ciekawa data.
No i to jest sensowny termin akurat.
Bardzo sensowna data, to znaczy odległa. W przyszłym roku nie ma targów Securex, nie wchodzą one sobie w drogę z inną imprezą.
Tak.
No nadal jest to najważniejsza impreza zabezpieczeń w Polsce. Rozsądnie decyzji innej być nie mogło w związku z tym, że mamy jakby sytuację zmieniającą się dynamicznie, odwołane imprezy masowe, zakaz wręcz imprez masowych. No jest to duże niebezpieczeństwo.
Swoją drogą słyszałem wypowiedź przedstawiciela Międzynarodowych Targów Poznańskich, który mówi, że już w tej chwili przez koronawirusa i odwołanie imprez liczą straty no, na poziomie kilkudziesięciu milionów złotych.
Wow. Bardzo, bardzo dużo. Natomiast jest jeszcze jedna impreza, która miała się odbyć 8 kwietnia. To jest Forum 100, które w Centrum Olimpijskim w Warszawie ma mieć miejsce. Na chwilę obecną nie jest odwołane, nie jest przełożone.
Chyba że nam tą Warszawę zamkną.
No jakby wiesz, no na bieżąco śledzimy informacje, monitorujemy, to jest termin odległy na tyle 3 tygodnie.
Jest stosunkowo mała liczba osób, bo planujemy maksymalnie 100 do 110 osób.
Właśnie w związku z tym wszystkim, prawda?
Tak. To nieprzypadkowo, że tak mała liczba osób, natomiast też jest to mniejsza grupa ryzyka, tak? Osób zarażonych, czy no, nie są to osoby, które podróżują komunikacją miejską, autobusem ciasnym i tak dalej.
Tak. Mhm.
Więc ryzyko po pierwsze jest mniejsze, po drugie termin jeszcze jest odległy, na bieżąco będziemy informować. Zaproszenia, które były dystrybuowane i odpowiedzi, które teraz spływają, jak najbardziej potwierdzają obecność w większości osoby. Pojedyncze przypadki zdarzyły się, że ktoś mówi, że nie przyjedzie ze względu na właśnie wirusa chociażby.
No właśnie, no my działamy tak, jakby miały się odbyć, no zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Mamy nadzieję, że widzimy się w Centrum Olimpijskim w Warszawie już w kwietniu.
Tak, no zobaczymy też, myślę, końcówka marca da nam więcej informacji, czy będziemy wtedy mądrzejsi, no.
Okej, myślę, że teraz możemy spokojnie przejść do krótkiego przeglądu ekonomicznego.
Oczywiście.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Uwielbiam to sobie śpiewać w myślach, bo na głos jakbym to zrobił, to już nikt by nas nigdy nie słuchał.
Tak, po pierwsze, może przekaż informację, powiedz informację o Wosterze, bo tutaj coś się dzieje
Tak, Woster, czołowy polski producent drzwi wewnętrznych z Zarzecza. Firma Woster oczywiście, ona zalicza miniony rok do udanych. Udało jej się zakończyć sprzedażą, która miała wzrost dwucyfrowy do wartości 216 milionów złotych. Sprzedaż wzrosła i to było 18% na rynkach zagranicznych, a kolejny sezon tak.
na rynkach zagranicznych. Natomiast moim zdaniem jest troszkę stosunkowo mało. Stosunkowo mało jakby do całej branży.
Oni nigdy nie byli jakimś wielkim eksporterem, prawda? Natomiast kolejny sezon się też mocno zapowiada, ponieważ no, oni wybudowali nowe budynki, mają nowy magazyn surowców, mają też nową halę produkcyjną drzwi płytowych i halę, w której będzie produkowany też pelet. No i w tym roku również przewidziane są spore inwestycje. 44 miliony złotych będą przeznaczone na budowę hali fabrycznej, w której produkowane miałyby być drzwi ramowe.
Druga informacja to informacja ze spółki Dormakaba, która już odczuwa skutki koronawirusa. Co to znaczy? To znaczy, że spodziewają się spadku w roku 19.
Mhm.
Natomiast wyniki, jakie mamy, tutaj pamiętam, że jakiś dziwny rok był, a tak, wyniki od lipca do grudnia 2019 jest spadek 0,8%, stosunkowo niedużo, ale jest spadek.
Mhm. Ale jest spadek, tak.
No i mamy również spadek wartości EBITDA. I tak jak chyba mam w tej informacji, spodziewają się nieco trudności związanych z koronawirusem w roku 2020.
Tak, tym bardziej, że w 2019 roku odczuli duży popyt w Chinach na swoje produkty.
Tak.
No a wiemy, jak sytuacja się potoczyła. Od Chin się zaczęła właśnie ta cała pandemia, więc myślę, że tutaj w związku z tym właśnie czują, że może być gorzej po prostu.
Kolejna informacja to firma Aluprof, która zakończyła rok przychodami w wysokości 1,4 miliarda, wyższe o 13% względem roku poprzedniego. Bardzo dobry wynik, bo wiesz, co innego rosnąć z poziomu 100 milionów, a co innego rosnąć z poziomu miliarda.
Tak, już coraz trudniej jest na szczytach rosnąć, prawda, jak się już je osiąga.
Tak.
A Aluprof też zapowiedział, że w tym roku chcą osiągnąć 1,5 miliarda, czyli jeszcze 100 milionów więcej podciągnąć ten wynik w porównaniu z rokiem poprzednim.
Rynek krajowy stanowi 60%, natomiast spodziewany jest wzrost na rynkach zagranicznych. Wiemy, że szczególnie aktywna jest spółka chociażby ostatnio w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Do tego dochodzą takie rynki jak Kenia, Hiszpania, Włochy i Portugalia.
Ja tu widzę, że łącznie eksportuje do 55 krajów, no to, znaczy wiesz, to mogą być pojedyncze realizacje, tak?
No. Tak, ale jednak robi wrażenie, prawda?
Ale obecne systemy w 55 krajach. Ja mam tutaj jeszcze informację taką, nie wiem, czy to już przejdźmy sobie do takich luźniejszych, swobodnych. Skończyliśmy przegląd ekonomiczny. Widziałeś może kampanię OLX na temat różnic w wynagrodzeniach między mężczyznami a kobietami?
Bez jaj.
Bez jaj, tak.
Widziałem, tak.
No to powiem ci bez jaj, bo <laughs> posłużyli się danymi, w sensie wypatrzyli dane, z tego samego raportu mieli dane dokładniejsze i mniej dokładne.
Tak, nieporównywalne do siebie, z tego co słyszałem, prawda?
Tak, i posłużyli się danymi mniej dokładnymi, które były takie, wiesz, szokujące. Mianowicie tam ponad 18% różnicy w zarobkach między mężczyznami a kobietami, oczywiście na korzyść mężczyzn.
Ale pasowały do tezy pewnie.
W rzeczywistości jest to niewiele ponad 7%, natomiast wynika to z wielu czynników, takich jak chociażby czas pracy. Kobiety, jak się okazuje, pracują mniej godzin jakby w ciągu miesiąca. Średnio tam wychodziło, pamiętam, 2 dni w miesiącu mniej w stosunku do normalnego, pełnego etatu. Ja tu jakby nie umniejszam problemowi, natomiast z statystyk Gender Pay Gap wynika, że Polska jest naprawdę bardzo wysoko w tym rankingu, to znaczy, że te płace są bardzo zrównane. Nie ma tak dużego problemu i wydaje mi się, że to jest nakręcanie burzy. Natomiast dotarłem do takiego raportu marketingowego i tutaj powoli nawiązuję do naszej branży. Otóż, jakie są dwie najbardziej nośne kampanie medialne? Co muszą w sobie zawierać?
Sensację?
Po pierwsze, musi być coś oburzającego.
Mhm.
Po drugie, najlepiej jakby było skierowane do kobiet.
O.
Z czymś ci się to kojarzy?
No Porta, tak bezpośrednie skojarzenie i chyba trafne.
Tak, tak. Dokładnie o to mi chodziło. I co jeżeli firma Porta celowo zrobiła kampanię, która będzie kontrowersyjna, taki był cel, skierowana do kobiet, ale nie tylko taka, która wywoła pozytywne emocje, ale również wywoła oburzenie wśród kobiet i spowoduje, że jakby...
Mhm. Tak, marka będzie na językach, prawda? Wtedy.
Tak, jakby wiesz, do czego zmierzam.
Mhm. Tak, wiem, o co ci chodzi.
Nie, że sobie celowo zrobili czarny PR, ale co jeżeli zrobili celowo zabieg wywołujący oburzenie?
Mhm. Taki marketingowy rachunek sumienia zrobili i stwierdzili, że może to być naprawdę <laughs> opłacalne. A przy okazji właśnie tego, co mówisz, to skojarzyło mi się to z takim wpisem pani Karoliny Mzyk-Kalias z Jawala, która, no właśnie, prawda, kojarzysz?
Tak. No jakoś mi się nazwisko kojarzy.
I zrobiła sobie właśnie zdjęcie z pracownikami swojej firmy. No i tam jest stwierdzenie, że znaczną część właśnie firmy stanowią kobiety. Mają tam silną reprezentację. To był chyba wpis związany troszkę z Dniem Kobiet po prostu. Więc tak a propos tego, jak tam kobiety pewnie mało zarabiają i tak dalej, no to mamy też przecież na najwyższych szczeblach no, kobiety w branży.
Tak, tak. Pani Karolina na co dzień, z tego co wiem, mieszka w Stanach Zjednoczonych, do Polski dosyć często przylatuje na bieżąco, że tak powiem, monitorując sytuację, czy pracując z Jawalem, w Jawalu. Natomiast no, chciałem znaleźć sobie, czy poszukać okazji do tego, żeby się spotkać. Niestety pani Karolina, jak już przyjeżdża do Polski, to jest od początku do końca obłożona spotkaniami, no bo to wiadomo, że z klientami i...
Obłożona, tak? <laughs> To ty musisz do Stanów pojechać, jak otworzą granice po prostu i jakoś to się uda.
Tak.
No i co? I myślę, że teraz chyba...
A właśnie, to ciekawe, bo z tego co wiem, my jakby jest poniedziałek, jest dzień, czekaj, 16 marca. Z tego co wiem, pani Karolina była w Polsce w ubiegłym tygodniu.
To ciekawe, czy może wrócić do Stanów, właśnie.
W momencie zamknięcia granic, tak.
No, może utknęła na dłużej i będzie okazja do spotkania.
Nie no, pewnie ma meldunek, adres zamieszkania w Stanach i nie powinno być z tym problemu.
No, zobaczymy. A jeżeli nie, no to pani Karolino, skoro <laughs> utknęła pani w Polsce, być może to Karol chciałby się spotkać.
Tak, ja lubię ogólnie rozmawiać, spotykać się z ludźmi. Nie ukrywam, że stąd dużo wiedzy, dużo informacji się czerpię.
To prawda.
I nie chodzi mi tylko o te plotki, bo to jakiś tam dodatek, ale informacje o firmach, o ludziach, tak, dokładnie.
Know-how, prawda? Mhm.
Trzeba się uczyć. Natomiast to ciekawe jest, że często jak z ludźmi rozmawiam, to od czasu, kiedy nagrywamy podcast, to pierwsza informacja, ale niech to zostanie między nami.
<laughs> Off the record?
Tak, off the record. A druga informacja, często wielu osobom nagle przypomina się wiele sytuacji, wiele anegdotki.
O, anegdotki się rodzą, tak?
Tak, tak.
No proszę.
Ale to jest miłe, to jest fajne. Fajne są te rozmowy.
To jest bardzo fajne, rzeczywiście. No i myślę, że nadszedł czas na naszego suchara, prawda? Ten tradycyjny suchar na koniec. Pamiętasz ten dowcip o tym, jakie zwierzę stoi w drzwiach?
Nie, nie znam.
Indoor to był, pamiętasz?
A, Indoor. No tak.
No i mam coś podobnego teraz. Uwaga! Jak się nazywa żona Oskara?
Indoor. Oskarżona.
Czy to nie było piękne? Też tak myślę.
Było piękne.
No i właśnie, na zakończenie
Ale znowu tak, kurde, powiem ci, trzeci raz z rzędu chyba tak kręcisz się wokół tych prawniczo-branżowych
staram się, wiesz, tak, no, żeby to było powiązane i z twoim konikiem, i z branżą często, więc albo są suchary o drzwiach, albo o oknach, albo trochę o prawie.
sucharów. Dobrze, bardzo doceniam jak najbardziej, bardzo mi miło.
Doceniasz? No to się cieszę. No i co, na koniec.
Paweł, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu spotkamy się w tym samym składzie, że nasz realizator Olek również będzie w stanie i no, będą wszyscy obecni.
Ale jakby co, mamy plan B, żeby zrealizować ewentualnie branżowisko, nawet jakbyśmy mieli mieć home office.
No gorzej, jeżeli cię zamkną, wiesz, na oddziale zakaźnym, no i wtedy już trochę trudniej by było zrealizować zdalne.
A to już gorzej, tak. To plan C musimy zrealizować jakoś.
Tak, przygotujmy się na plan C.
Tak.
Dziękujemy za słuchanie naszego kolejnego 45. odcinka. Słyszymy się za tydzień na pewno. No i zobaczyć można nas na YouTubie, a jeżeli macie dostawcę albo znacie producenta maseczek jednorazowych, to prosimy o kontakt koniecznie.
Przyda się.
Tak.
No i ewentualnie jeszcze możecie nas słuchać, a możecie nas słuchać na Spreakerze, Spotify'u, Google Podcast i Apple Podcast, do czego też gorąco zachęcamy i zapomnieć nie możecie o naszej grupie na Facebooku Branżowisko.
Do zobaczenia i do usłyszenia.